Gdzie się podziały tamte ustawy? Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie porozmawiamy o jednej małej, ale ciekawej rzeczy. Pamiętacie może te 100 ustaw Mentzena? Przed wyborami były robione i one były robione z wielką pompą. Otóż to tutaj wspaniałości swojej Mentzen rzucił 100 ustaw, które będą normalnie korwiniści za każdym razem dzień w dzień publikować, aż publikują wszystkie, aż przejdą wszystkie i one są zajebiste i one są super i one normalnie pomogą korwinistom, pomogą Polsce. Kuce się nad tymi ustawami wręcz spuszczały, waliły do nich konia zbiorowo, jakie to są fajne, jakie to są postępowe, wolnościowe przede wszystkim. Miałem nagranie, w którym rozprawiam się z tymi 100 ustawami Mentzena, wyjaśniam, dlaczego każda z nich to jest bubel, albo nie wiem, niepotrzebne dziadostwo, albo coś, co zajmuje się rzeczą, która już robi zupełnie coś innego, ale zapewne wiecie, co się stało z tym nagraniem. Tak czy siak, te ustawy były cały czas także podnoszone przez wszystkich działaczy korwinistów, aż zdarzył się cud i wybory. I naraz jak ręką odjął, nie ma ani widu, ani słychu, cicho, cichutko, cichutko, żadne ustawy, jakie ustawy? Nie było żadnych ustaw w ogóle, o co wam chodzi, cichosza. W końcu ktoś zapytał Korwina, że ej kurde, no przecież macie te 100 ustaw przygotowane, jesteście wreszcie w Sejmie, macie szansę coś zmienić, to co, to teraz będziecie rzucać tak jak mówiliście, po jednej ustawie, po jednej ustawie, przeprocedujecie, przepchniecie, a potem następna i następna i następna, aż wyczerpiecie limit, nie? A Korwin dojebał, że nie, właściwie to po co, wyjebane, ich jest tam 11 czy tam 13 posłów, nie ma szans na 15, a 15 podpisów trzeba mieć, żeby podpisać, żeby wrzucić taką ustawę na wokandę, to dlaczego oni mieliby tak robić? Dlaczego? Wyjebane po prostu, no on już jest w Sejmie, on już nic nie musi robić. I w tym momencie narracja kucowska, mamy 100 ustaw, możemy za każdym razem je wrzucać, lewaku, jesteśmy przygotowani do Sejmu, a ty co, a ty nic. Od razu ustała, cicho. Od tej ciszy faktycznej, już takiej, że naprawdę nikt o tym nie mówi, nawet takie niszowe kuce, minęły 2 miesiące. 2 miesiące i teraz naraz okazuje się, że strona z tymi ustawami zniknęła, nie ma. Zdziwiony tym faktem miałem zaszczyt wysłać do samego Mentzena maila, na którego mi w ogóle nie odpowiedział. Mało tego, wysyłałem ponownie i ponownie I ponownie i znów nie dostałem odpowiedzi. Wobec tego stwierdziłem, że to mam w dupie i nagrywam dalej ten materiał. Wiecie, nie jestem w stanie określić, czy to jest dla mnie bardziej śmieszne, czy to jest dla mnie bardziej żałosne, ponieważ korwiniści to jest ta sama strona, która cały czas szafuje Orwellem. Tymczasem zachowują się dokładnie tak samo jak Ministerstwo Prawdy, czyli no jest coś, co nam nie pasuje, co kurde, no pokazuje nas w złym świetle, bo mamy niby te 100 ustaw, ale tak naprawdę to Korwin ma to w dupie i to pierdoli, reszta posłów też. Nie można poprosić oczywiście i zapytać tych dwóch innych posłów z całej sali 460 chłopa, żeby się łaskawie podpisali pod tą uchwałą, bo no cóż, no okazałoby się, że wzięliby tą uchwałę, ustawę do komisji i ta komisja by przejrzała ustawę i stwierdziła, że to jest do chuja niepodobne, no i uwalamy, a to nie za bardzo by korwinistom pasowało. Wobec tego co robimy? Cichosza nie ma. Najpierw o tym nie mówimy, potem usuwamy i udajemy, że problemu nigdy nie było. I wiecie, ten materiał mógł być tylko wstawką, maluteńką wstawką w jakimś innym materiale, nie wiem, na przykład o korwinistach, o tym, co odwalili, o tym, co się dzieje na przykład w Warszawie, bla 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 bla, aha, wiecie, a właściwie to tutaj ustawy Mentzena, ale nie, postanowiłem, że zrobię zupełnie oddzielny, inny, specjalny odcinek dlatego. A dlaczego? Dlatego, ponieważ wśród kucerii Mentzen dorasta do praktycznie miana Boga, miana wyroczni, bo przecież Mentzen ekonom, on się zna. No to właśnie wychodzi, jak się zna, wychodzi jego profesjonalizm, wychodzi fakt, jak wyglądała ta cała sprawa z tymi 100 ustawami, że jest tylko dla picu, tak sobie ktoś tam naskrobał i to jest tyle. Swoją drogą ciekawi mnie, czy te faktyczne 100 ustaw było napisane, czy bardziej to było 100 hasełek, które były stworzone na zasadzie, żeby ładnie wyglądały, no i ściana tekstu dla picu, żeby to wyglądało, że faktycznie jest stworzona ta ustawa. Nie wiem, głównie z tego powodu, że tych ustaw już nie pamiętam. Nie pamiętam tego tekstu, który czytałem, ponieważ no korwiniści skorzystali na tym, że minęła lwia część czasu i moja pamięć się mocno zatarła, tak jak i większości ludzi. Tak czy siak, widzicie kucyki, Mentzen nie jest jakimś super gościem, nie jest jakimś wielkim, wspaniałym ekonomem, doktorem, który się zna, który wie wiele rzeczy, tylko jest gościem, który jest według mojej opinii cwaniakiem. Ponieważ gdyby faktycznie, według mojej opinii, gdyby faktycznie napisał te 100 ustaw i faktycznie by Korwin, nie wiem, czy jakiś inny gościu mu skasował je na zasadzie, dobra, jednak tego nie robimy, To gościu, który by faktycznie włożył swój czas, pieniądze i różne inne rzeczy w pisanie tego, skrobanie tych 100 ustaw, zrobiłby coś więcej. Nie wiem, próbował jakoś zaprotestować, próbował podnieść to jakoś, że kurde, moje ustawy, zabierzcie je, weźcie je do Sejmu, kurwa mać, zostawcie je i tak dalej. A tutaj nic, zero reakcji. Przy czym jest jeszcze śmieszniejsze to, że właśnie Mentzen łaził z tymi ustawami wszędzie, gdzie mógł. Między innymi do Atorka, między innymi do różnych źródeł, do Szuri24, u Marcinka, do różnych gości, gdzie on zawsze szafował, że ma 100 profesjonalnych ustaw. No już nie ma. Tak więc jak zobaczycie kiedykolwiek znowu jakiegoś kuca, zapytajcie go, czy to w internecie, czy w świecie realnym, o te 100 ustaw Mentzena. Zobaczymy, czy ma pamięć złotej rybki, czy jednak coś tam kojarzy i zacznie się jąkać, ponieważ no nic lepszego nie będzie w stanie wysunąć. Po raz kolejny partia, która posiada umiłowanie wolności obywatelskiej i prawdy, zachowała się jak Ministerstwo Prawdy.